Siema, jak widzicie, stoję na śniegu, bo zaraz się poślizgnę. <laughs> Dobra. Tam daleko, znaczy to nie jest daleko, tylko ja mam taki świetny render, że włączyłem sobie na normal, nie?
Dobra, przedstaw mnie, a nie.
Bo kiedyś, dobra,
Filozofię będzie tu opowiadał, jak to on to zrobił.
<laughs> dobra, jest ze mną ten
Dzilo.
człowiek golonka.
Lol. Dobra, siema.
I jak widzicie, tutaj już coś tworzymy. On będzie miał zawsze taką krzywą mordę. Taką jak w realu.
Ta.
Dobra.
Nie no dobra, no.
<laughs> Oprócz tego kościoła tutaj zrobiliśmy taką fontannę, która ma stanowić jakby, nie wiem, centrum miasta.
Co?
Dobra, weź. Tam macie pana Creepera. Dobra. To jest teatr.
Żony nie ma.
Dobra, nieważne, nie skomentuję tego. Macie nawet tabliczkę. Teatr, teatr, teatr.
Ja pisałem.
Dobra.
Ja pisałem.
Kurwa, co się stało? Dobra.
Jabłko masz złote, wiesz, w ręku.
Ej, ja mam F1, nie? Zwaliłeś ten efekt. Dobra, tu widzimy świetny obraz.
Ale ci wydałem, bu.
Czarny jak dupa murzyna.
Jak dupa Tysona, ha.
Dobra, ty nie masz dupy, ty masz kwadrat. Tu mamy pierwszą... No co jest? Pierwszą stację... Pierwszą salę jakby.
Stację metra.
Tam jest sekcja VIP. Ty tam nigdy nie wejdziesz w takim razie.
Jezu, jak to nazwałeś? Sekcja VIP.
O. Tu mamy drugą salę, tam też jest sekcja VIP i tam również nie wejdziesz. Bo jesteś zwykłym wieśniakiem. Tu mamy jakieś tam schody do góry, to na tę sekcję VIP, tam nie możesz wejść. Mówię to już trzeci raz. Tu mamy bibliotekę taką w miarę, ale tam mi się nie chce wchodzić. Będę taki miły, to wam dam IP, tylko
Sorry.
Ej, miałeś podać w ten niektórym teksturpaka, bo prosili w komentarzach.
Daję, wysyłam im w wiadomościach prywatnych. Taki jestem dla was dobry, widzicie.
Dobrze.
Dobra, my tu będziemy robić kolejny budynek zaraz. Dziecko kukurydzy do mnie dzwoni, dlatego ja będę teraz już kończył.
A ja miałem sucharka jeszcze takiego.
O, sucharek, dobra.
No. <clears throat> Jak nazywa się foka bez oka? Wiesz?
Ja już się boję, no.
F. Yeah.
LOL.
Nie skumałeś fazy, nie?
W ogóle ty.
Opa. Foka bez oka.
No co ty? Co ty nie powiesz?
Jest równa się F.
Świetne historie opowiadasz ty. Dobra.
F. Ale suchar, dobra.
Do widzenia.
Wszyscy się śmieją. Ha, ha, cześć.